Dotarł do nas duet prosto z Włoch. Z tyłu oczywiście Moto Guzzi V sto Mandello, które jest u nas w salonie już od kilku tygodni i czeka na Was. A u, u nas kurtka od Dainese. Kurtka turystyczna, która jest naszą propozycją nie tylko na szosę, ale także na jazdę troszeczkę bardziej w terenie. Kamilu, co to jest za kurtka? No, wygląda bardzo fajnie, jest tego tutaj bardzo dużo. Dainese już nas rozpieściło, jeżeli chodzi o jakość, więc tutaj również to wygląda dobrze. Jest lekka, ale jak na kurtkę turystyczną, tak.
Jak na kurtkę turystyczną. I teraz tak, jakby tą kurtkę produkowali Polacy, a nie Włosi, nie nazywałaby się Ladakh, tylko nazywałaby się Uniwersalna.
No. Okej.
<laughs> U nas, u nas to będzie hit tego sezonu dwa dwadzieścia trzy, bo jest to kurtka tak naprawdę do wszystkiego.
Dlaczego?
Nie dość, że mamy już w środku podpinkę ocieplającą, to dodatkowo jeszcze membranę wiatro- i wodoodporną, ale to wszystko jest oczywiście wypinalne i Dainese przy tej kurtce jakby uniwersalnej nie zapomniało też o fajnych rozwiązaniach wentylacyjnych, bo mamy sporo tej wentylacji.
Mhm. Mhm.
Zacznijmy sobie może przede wszystkim od tej e, tak, kieszonkowej, frontowej.
Kieszonkowej. O, jaki to jest bajer fajny.
Więc nie jest tu nic na magnesy, które mogłoby się jakby e, z czasem właśnie od, od, od wiatru, od tego pędu zużyć.
Mhm.
Wydaje mi się, że te kliki to jest zdecydowanie lepszy, lepsze rozwiązanie do kurtek turystycznych.
Bardzo fajne.
I takie ciekawe, jak na przykład przechodząc sobie na tylną część kurteczki, nie dość, że mamy tutaj tą wentylację cyk, cyk, za pomocą takiego, że tak powiem, fajnego paseczka, e, dzięki któremu jesteśmy sami sobie w stanie to otworzyć, a nie szukać jakby po tych, e, w czeluściach tej kurtki na tyle, a dodatkowo jeszcze po wypięciu wszystkiego mamy wentylację kołnierzyka, to znaczy bardziej wylot wentylacji. Jeśli coś nam jakby wpada, to, to również musi nam przez ten kołnierz przejść, więc jakby tutaj też mamy, jak widzimy, siateczkę.
Mhm.
I z funkcjonalnych rzeczy, jeśli jeździmy dużo wycieczkowo, turystycznie, zawsze czy rękawica motocyklowa, czy, czy jakieś inne gadżety, gdzieś to nam się wala w rękach, nie mamy co z tym zrobić, jak chcemy szczególnie zrobić jeszcze fajne zdjęcie fajnego widoku, mamy taką siateczkę, gdzie możemy sobie z tyłu za sobą to wszystko powkładać, spiąć wygodnie i cały czas to nosimy jakby na swojej kurtce, a dodatkowo nowy system od Dainese, czyli właśnie system magnetyczny w tym przypadku dla, dla chwilowego jakby zaczepienia swoich gadżetów, a co do, jeśli chodzi o te konkretne gadżety, to mam na myśli właśnie rękawiczki, na przykład jakieś letnie rękawiczki, e, które są wyposażone też w ten system, możemy sobie e, złapać do kurteczki i one jakby bezpiecznie cały czas nie w kieszonce, bo mamy do nich cały czas łatwy dostęp, a przy kieszonce są złapane tutaj na taki specjalny system magnetyczny.
Mhm.
No, mamy tutaj, e, mamy tutaj wszystko. Ja zacząłem rozpinać standardowo, bo chciałem Wam pokazać, jak ta kurtka wygląda od wewnątrz. Gdybyś, Kamilu, mógł mi pomóc. E, trzy warstwy podpinka. E, no, rzeczywiście jest super, super uniwersalna. E, nie tylko towarzysz na, teraz na wiosnę, ale także już na bardziej e, cieplejsze dni również się spisze. Możemy sobie po prostu ją dostosować do warunków, które panują na drodze. Oczywiście regulacje na rękawach. No jest tutaj tego masa. Myślę, że bardzo ciekawe, ciekawe, ciekawe zestawienie, zwłaszcza że ona nie jest droga, mimo tego, że to jest kurtka od Dainese.
Jak na swoją uniwersalność właśnie to jest właśnie reprezentant tej, jakby cały czas można powiedzieć, mimo że to jest Dainese średniej półki.
Mhm.
Trochę głupio, że to mówię, że Dainese to średnia półka. E, może jeśli chodzi o sam markę tak nie jest, ale naprawdę jest to bardzo dobrze wyceniona kurtka, bo za kurtkę turystyczną, bardzo uniwersalną, trójwarstwową, już na e, fajnej jakości, e, mem-, jeśli chodzi o membranę, fajnej jakości protektory, e, jest to w okolicach dwóch tysięcy złotych, to na te ceny, na ceny innych producentów jest to naprawdę bardzo dobrze wyceniona kurtka, jak za to, co oferuje.
Myślę, że nie trzeba już Was do tego zachęcać. Ja przyznam szczerze, że sam bardzo poważnie rozważam tę kurtkę do turystycznej jazdy w tym sezonie. A powiedz mi, Kamilu, jeszcze jakieś kolory są oprócz takich stonowanych?
Mamy ten taki y, najbardziej rozchwytywany kolor, czyli taki wojskowo-militarny jeszcze do wyboru e, i jakby jeszcze ich nie mamy, ale będziemy mieli też do kompletu, bo trzeba e, dopowiedzieć, że do samej kurtki występują też spodnie dedykowane e, i one są też w dwóch kolorach, w takiej szarości jak tutaj widzimy i typowo czarne, jak ktoś lubi mocniej się ubrudzić, bo to jest też kurtka, w której możemy zjechać troszeczkę poza asfalt.
Mhm.
Nie są to tylko takie na, nie jest to tylko kurtka na motocykle typowo turystyczne, ale też takie przygodowe adventure'y.
Mhm.
Idealnie ta kurtka, myślę, się spasuje do, do tego typu motocykli również.
Słuchajcie, zapraszamy do Moto Mio, żeby tą kurtkę zobaczyć na żywo. Na mnie zrobiła wrażenie i tak jak mówię, myślę, że ona u mnie w garderobie wyląduje, a, a jestem dość wymagający, jeżeli chodzi i o wykonanie, i o to, co dany produkt oferuje, więc myślę, że również Wam też przypadnie do gustu. Czekamy na Was w Moto Mio, czekamy na Was na drugim piętrze, tam Kamil na pewno Wam zaproponuje tą kurtkę, no i mam nadzieję, że wyjdziecie z nią zadowoleni. Widzimy się w kolejnych nagraniach. Będzie jeszcze sporo u nas nowych rzeczy w tym sezonie, z tego co mówiłeś, więc warto nas obserwować. Jak podobają Wam się nasze filmy, to dajcie koniecznie kciuk w górę i piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, to już wiecie, że na wszystkie Wasze pytania odpowiadamy. Także widzimy się w Moto Mio na Zakopiańskiej i w kolejnych filmach tutaj na kanale.